Przy obieraniu fasolki oświeciło mnie coś z tematu psychologicznego związanego z kobietami z zależnością emocjonalną. No więc robiąc sobie fasolkę, pomyślałam sobie, co to jest hasło niezależność emocjonalna, niezależność psychiczna, indywidualność i działanie w zgodzie ze sobą, w zgodzie z własnym sercem, z własną duszą, yy, posiadanie własnych celów i działanie niezależne, bez wpływu emocjonalnego, bez wpływu psychologicznego, psychicznego osób nas otaczających. <clears throat> To jest bardzo ważne, bo bardzo często wchodzimy w taką zależność i niechcąco zupełnie i niezauważalnie. Oczywiście to dotyczy też i mężczyzn, tylko popatrzyłam na taką grupę kobiet, y, która nie zakłada biznesu albo <clears throat> gdzieś marzy, by coś stworzyć własnego, ale siedzi w takich właśnie ograniczeniach mentalnych, czyli generalnie ten wpływ otoczenia ma na nich takie działanie blokujące, że obniżają same sobie przez to, przez ten wpływ, nawet nie sądząc, że to ma znaczenie, ten wpływ. Obniżają sobie poczucie wartości i wtedy nie działają. No a jak sądzisz, ty masz taką wolność yy, emocjonalną, wolność psychiczną? Czy jesteś świadoma, jesteś świadomy tego wpływu, jakie ma na ciebie otoczenie? Czy ono jest korzystne, czy niekorzystne? Czy ono wpływa na ciebie budująco, czy ono na ciebie wpływa rozwojowo? Czy, czy masz tą świadomość? Jak to jest u ciebie? To jest bardzo ciekawe. Jak to jest z tą świadomością wolności osobistej w zakresie wolności emocjonalnej do wyboru, do świadomego postępowania i dążenia do swoich celów. To ja dalej kontynuuję obieranie mojej fasolki, już mam cały garnuszek. A pomyślcie, czy może chcecie to przegadać ze mną, to zapraszam na konsultację o wolności osobistej, o wolności do decydowania, do własnych marzeń, do celów. Możemy to przegadać, jeśli, jeśli masz ochotę. Ale też napiszcie, napiszcie w komentarzu, jak to jest, jakie macie marzenia, jakie macie cele i czy macie swobodny przepływ w dążeniu do nich, w wolności osobistej. No i najważniejsze, no ja się nazywam Agnieszka Stefania Muszyn, jestem terapeutą holistycznym. Więcej informacji o mnie znajdziecie na w w w kropka a g s medicine kropka p l.
Jestem też na social mediach, jestem na TikToku, na YouTubie mnie znajdziecie. Możecie posłuchać moich codziennych filmików wideo, które nagrywam. Codziennie po kilka minut wyciągam kartę ze świata zwierząt. No i tak bawimy się po prostu w czytanki. Odczytujemy, jaka będzie energia na dany dzień. Zapraszam Was do wspólnej podróży. <clears throat> To jest jakaś też rozrywka tak na co dzień, takie uprzyjemnienie, umilenie dnia, ale też myślę, że może to być inspiracja do zastanowienia się nad życiem, nad sobą, inspiracja do może czegoś nowego, może do rozpoczęcia czegoś, co tam się kryje za zakrętem i macie na to ochotę. No, a ja robię dalej swoją fasolkę i dbajcie o siebie. Wszystkiego dobrego dla Was i do zobaczenia. Pa, pa!